Siemano, na dworze zima. A może by tak... <laughs> Ty serio? No serio, serio. Właściciel mówił, że wymieniany był już jakiś stabilizator czy coś i dalej nie działa, więc jest podejrzenie na uszkodzony procesor, nie? Dziwne te pady. Dobra, to na razie wszystko na bok. Ale tych gier tutaj. Tym się zajmiemy. Czy ja takie coś w ogóle kiedykolwiek naprawiałem? Nie. Aha, te pady chyba są na stałe. No, taka, można powiedzieć, tandeta chyba, nie? Ciekawe, czy w ogóle procek będzie normalny, czy taki nakrapiany. Taka smoła, nie? No dobra. Zobaczmy, rozkręćmy. Ale najpierw jednak zajrzę tutaj. O, masz z okienkiem. Widzę, że ta płytka tutaj lata. Ciekawe, czy tak ma latać? Chyba ma, żeby dobrze trafiała. No, taka technologia. Dobra, biorę się za rozkręcanie tego. Kręciłem, jeszcze nie otwierałem. Aha, czy elektronika będzie na dole? Ciekawe, czy to będzie elektronika, czy nakrapiaństwo. No kurczę. Powiem szczerze, że jestem pozytywnie zaskoczony. Wygląda prawie jak mój zegarek. Na 80-51. Znajdź dwie różnice. Aha, okej. Nie, powiem szczerze, naprawdę nie spodziewałem się. Ktoś tutaj wymieniał drabinkę rezystorową? Chyba to tak fabrycznie nie było, nie? O. Co my tutaj mamy? No pewnie jakieś SRAMy. No dziwne oznaczenia mają te tutaj układy. O, tu powyrywane trochę. No nic. Tutaj mamy sekcję zasilacza i audio, wideo. Zobaczmy, co to w ogóle, czy to te układy się uda znaleźć w ogóle w sieci, bo ciekaw jestem, co to jest. No to będzie chyba główny mikrokontroler, nie? No trochę mnie zatkało. Fajne, można powiedzieć. Dobra, rozkręcam, patrzymy. Dobra, wykręciłem sobie tutaj tą płytę. Trzeba będzie rozkminić, gdzie plus, gdzie minus. Weźmy sobie ten pierwszy, to jest szary. No, to będzie masa. Następny tutaj też taka gruba ścieżka. Ten pierwszy tutaj to będzie masa.
Drugi też taka grubsza ścieżka. No to będzie plus, bo tutaj wchodzi do włącznika od zasilania, który tutaj podaję dalej. Kolejny to będzie też jakiś gruby. Aha, kolejny to jest za włącznika brane. Aha, to może być wyjście na to, na zasilanie tutaj tego. No i tutaj jakiś sygnał. Jeden będzie audio, jeden wideo. No będzie chyba wideo i lewy, prawy będą raczej zwarte na stałe, no bo to mono będzie, nie? Chyba. To jakby były razem. Chociaż nie, bo ta ścieżka tutaj nie dochodzi do tego. Czyli to sobie wisi w powietrzu. No. Czyli będzie wideo, audio. I tyle. No tutaj stabilizator 5V prawdopodobnie. Tak, 5V. Wyprowadzę sobie takie piny, żeby można się było zapiąć żabkami. I podłączamy zasilanie. Zobaczmy, co to się tutaj będzie działo. Ograniczenie prądowe, dobra, 5 V. Co się dzieje, gdzie się dymi? Minus, plus. 200 mili. 200 mili, no to chyba nie jest dużo jak na tyle układów. Dobra, mamy to. Jest w trybie makro. No procek się grzeje, no ale to może ma się grzać. O, ten też układ się grzeje. 34 stopnie. Wszystkie się grzeją, albo po prostu było podłączone odwrotnie zasilanie kiedyś, albo po prostu grzeją się, bo pracują, nie? Spróbuję tutaj podłączyć jakiś monitor, nie wiem. Coś spróbuję znaleźć. No i co, kupiłem nawet taki graber tani do komputera, no ale nie mam takiego pewnego sygnału, żeby podłączyć i żeby sprawdzić, czy ten graber nawet chodzi, nie? No niby chodzi, bo jest niebieski ekran. Jak się go wypnie, to nie ma w ogóle żadnej treści. No ale też nie jestem pewien, no ale zapiąłem to. 5 V, no i pobiera 400 mA i grzeją się te dwa procki. Jeden to będzie grafika, drugi to będzie no procek główny, nie? 50 stopni ma ten.
A ten 22, no nie wiem, czy oba wysiadły, czy tylko jeden, czy może tak się mają grzać, nie wiem. Podstawki tutaj to nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, zobaczę. Najwyżej przykleję jakieś małe radiatorki, jak się to będzie grzało. Jak dam podstawki, to mniejsza będzie zdolność odprowadzania ciepła do płyty, nie? No, udało się je wylutować. Jedno jest podpisane CPU, a drugie PPU. Że to niby jest CPU, a to jest PPU. No i tutaj są takie odpowiedniki. Muszę tylko zobaczyć, który jest który. Ale najpierw podstawki. 40 dip szerokie. Lutuję i wstawiam PPU i CPU. Ech. Wymieniłem, pobór prądu spadł, nie grzeją się już. Jak głupi próbuję tutaj odnaleźć, czemu to nie działa, nie? Zresztą nawet nie wiem, czy ten graber dobrze grabuje. Ale pierwsze, co zauważyłem, to tutaj jest na przykład audio, wideo. No i tutaj jest takie mieszane na telewizor, nie? Na wejście antenowe. No i tak sobie popatrzyłem, że to audio tu w ogóle no nie ma, jest puste tutaj. Powinny być jakieś elementy, nie ma nic. Tutaj jest wideo i tak jakby to było połączone, ale nie, to jest tutaj, nie jest połączone. Mówię, kurczę, jakaś wersja bez audio. Tutaj niby wchodzi, nie? Tak by to wyglądało, no ale mówię, nie wiem. Zobaczę sobie, mówię, wideo. No i tak sobie też idę, idę, idę. A tu też jest pusto. Po prostu jest nieaktywne jest w ogóle to audio, wideo tutaj. Jest tylko będzie aktywne to. No nie mam, kurczę, takiego telewizora. Zaraz. A nie, tamten ma tylko DVB-T. Podłączyłem tutaj tak kondensator pomiędzy tutaj tym wejściem z tej płyty głównej, a wejściem na cinch. Mamy już obraz. Tak by to wyglądało. Co my tu mamy? Mario. Tu jest jakiś tank. Mario. Run. No, obraz jest blady, bo nie ma wzmocnienia, nie? Tam powinien być jeszcze tranzystor. Elementy takie jak rezystor. Chyba dwa rezystory, no, na bazę i na Ach, uciekł mi, dobra. Na bazę i na emiter chyba. Bo tam z tego co widziałem, to jest na środkowy tranzystora wychodzi, tutaj wychodziłoby, że jest podawany plus, czyli to będzie tranzystor NPN. Dobra, ja tutaj coś ogarnę. No i taki, co ma kolektor w środku, to jest 2SC945 na przykład. 945 tutaj mam sobie, wylutuję. Rezystory mam nowe, to uzupełnię sobie rezystory. Tak podglądałem sobie schematy. Nie do końca tej konsoli, ale podobnych, no to tam jest, faktycznie jest rezystor NPN. No i na bazę tam jest 220 ohmów. Ten emiterowy to jest też 220 ohmów, zdaje się, a ten wyjściowy to jest 100 ohmów. Jakoś tak to było. Dobra, uzupełniam te elementy i zobaczymy, czy będzie różnica jakaś w obrazie. Ok, zrobiłem. No nic, ogarnę jeszcze tutaj ten zasilacz. Tor zasilacza tutaj. Chodzi o to, żeby zobaczyć, czy tutaj 5 V wychodzi, czy może więcej. Już nie pamiętam, czy ja to tutaj patrzyłem. No i zasilacz trzeba będzie przerobić, bo ktoś sobie kupił zasilacz. Chyba że jest przerobione, bo tutaj widzę przerobione, bo ten zasilacz tutaj ma plus w środku, ale chyba ktoś tutaj zamienił. O, ręce ładne. Zmierzymy sobie to na początek. Może. Czyli na zewnątrz musiałby być plus. Tak. Czyli to jest tutaj już przerobione. Zapnijmy sobie to i zobaczmy, co nam tutaj też wychodzi. Te skrajne to jest zasilanie. No jest 5 V. O, to zobaczmy sobie, czy to działa, czy nie działa. Dobra. Działa. Nauczyłem się już obsługi. Włożyłem jeszcze stare scalaki, ale nie działa, to jest biały ekran.
No i pobór prądu jest. Ciekawe, czy są oba uszkodzone, czy tylko jeden. Nie wiem, nie będę się już tutaj, nie będę przekładał, bo jeszcze popsuję sprawne i komplet idzie nowy i koniec. Przełożyłem teraz na te nowe. Działa. Niech sobie trochę tak pochodzi. Sprawdzimy sobie, jak się grzeją, nie? 44 stopnie ten od grafiki. No, 47 od grafiki i 42 od procek, nie? Także warto by było coś tutaj przykleić na nie. Tak to sobie wymyśliłem. Przykleiłem takie radiatory. Na grafikę większy, na procka troszkę mniejszy. Grafika się trochę bardziej grzeje. I tu jeszcze wymyśliłem diodę, przylutowałem w kierunku zaporowym do zasilania. I teraz w momencie odwrotnej polaryzacji ta dioda zewrze, nie? Także tak to tutaj przykręcam. Zapinam co trzeba. No i test ostateczny będzie jeszcze. Złożyłem już wszystko fajnie i pady nie działały. Ani jeden, ani drugi. Okazuje się, że nie można ich zamienić miejscami, bo wtedy nie działają. Żaden nie działa. Zamieniłem je miejscami. Działają oba. Jednym da się tylko wybierać tam te pierwsze, że tak powiem, ustawienia, wybór gry i tak dalej. A drugi służy tylko do grania. Jeżeli wybierzemy dwóch graczy, no to dopiero wtedy tam można sterować, nie? A zobaczę sobie jeszcze, jak się to grzeje. No, widać, że przewodność termiczna tego plastiku nie jest zbyt, zbyt dobra. Bo na zewnątrz widzimy, jak się grzeje, a radiatory chłodzą. Jaka temperaturka? No, takie 40 stopni. Nie ma źle. Ok. Tak by to wyglądało. Radiatory sobie tutaj przykleiłem. Niech sobie fajnie ten klej zastygnie. Na silikonie przykleiłem taką cienką warstwę. Zobaczymy, czy będzie trzymać. Co my tu mamy? Oczywiście, że Mario.
I tak by to wyglądało. Nic, tylko poskładać i no i powinno działać. Czyli tak, co było zrobione? No. Ktoś wcześniej tutaj stabilizator naprawił, wymienił, bo prawdopodobnie było odwrotnie podłączone zasilanie i uszkodziło, nie wiem, czy jeden, czy oba z tych układów. Są wymienione, uzupełnione. Tutaj są elementy tutaj w tym torze audio, wideo, bo ich tutaj nie było. Czy co no? Tak to by wyglądało. Naprawa raczej nieopłacalna, bo dużo z tym było roboty. Ja to tak w wolnych chwilach tak sobie bardziej dla zabawy niż to warte, nie? No, taka trochę nietypowa naprawa takiej konsoli. Nie wiem, są w sprzedaży. Zauważyłem, że za 59 zł nawet są już. Taka lepsza 159 zł, tylko nie wiem, co jest w środku, nie? No ta, no, no też jakoś szału tutaj nie ma, nie? Dlatego nie wiem, czy to tam warto. A, 17,20 kosztowały z przesyłką te dwa układy, nie? Jeszcze tak dodam, nie? No nic, no chyba tyle, nie? Na razie, do zaś.